Planując zabieg depilacji laserowej, należy pamiętać, że minimum dwadzieścia cztery godziny przed zabiegiem należy zgolić włosy jednorazową maszynką. Golenie należy wykonać z włosem. Włos musi być zgolony, skóra musi być gładka przed zabiegiem, ponieważ światło lasera kumuluje się i niszczy termicznie cebulkę, a nie łodygę. Pozostawiając włos z długości około pół milimetra, spowoduje, że energia będzie kumulowała się w łodydze, a nie w cebulce, czego konsekwencją będzie brak efektu zabiegowego. Jednak należy pamiętać, aby dwadzieścia osiem dni przed zabiegiem nie wykonywać depilacji woskiem, pastą cukrową bądź depilatorem. Minimum czterdzieści osiem godzin przed zabiegiem nie należy wykonywać peelingu na partię poddawaną zabiegowi. Ze względu na to, że peeling zawsze ścieńcza nam naskórek oraz wywołuje podrażnienie. Wykonanie zabiegu depilacji laserowej na podrażnioną skórę może wywołać efekty uboczne, takie jak na przykład poparzenie naskórka. dwadzieścia osiem dni przed zabiegiem depilacji laserowej nie należy wystawiać poddawanej partii zabiegowej na promieniowanie słoneczne. W przypadku samoopalaczy należy je odstawić czternaście dni przed planowanym zabiegiem. dwadzieścia cztery godziny przed planowanym zabiegiem depilacji laserowej nie należy przyjmować leku przeciwbólowego na bazie ibuprofenu. Dodatkowo dwadzieścia jeden dni przed zabiegiem nie należy przyjmować antybiotyku oraz substancji fotouczulających takich jak melisa, mięta, pokrzywa, dziurawiec czy skrzyp polny.